W tym roku poloneza w Kaczkach tańczy 20 par. No, ćwiczymy poloneza tak już powiedzmy od listopada. Dokładnie zajęło nam to 30, niecałe 30 godzin, bo ja liczę tak poloneza na godzinę. Na próbach początki były takie różne. To, jak to myślę, że w każdej szkole po prostu. Nie zawsze młodzież była na wszystkich próbach. Natomiast im bliżej studniówki, tym młodzież bardziej się mobilizowała i naprawdę pokazali, że można na nich liczyć i że świetnie się z nimi pracuje. Dzisiaj zatańczyli na takiej pierwszej próbie generalnej, nie chciałabym przechwalić się, ale zatańczyli rewelacyjnie poloneza i mam nadzieję, że wszystkim się spodoba.
Do studniówki przygotowywałem się tak jak moi rówieśnicy, czyli polonez oczywiście był naszym priorytetem. Później oczywiście wyszykować się gustownie na imprezę i czekaliśmy na ten moment, aż nastąpił, nawet nie wiemy kiedy. I mamy nadzieję, że wszystko wyjdzie tak, jak to ćwiczyliśmy.
Do studniówki przygotowałam się jakiś czas przed studniówką. Szukałam wymarzonej sukni. Przygotowania do poloneza były bardzo trudne, bardzo męczące, ale daliśmy radę. Mam nadzieję, że bardzo będzie się podobał polonez. Dzisiaj miałam dużo na głowie, byłam u fryzjera, byłam u kosmetyczki, żeby jak najlepiej wyglądać ten wymarzony dzień. Mamy nadzieję, że będzie wspaniale i będzie się każdemu podobał nasz polonez.
Dużo stresu mnie to kosztowało, jak każda studniówka. Chcę, żeby ona była wyjątkowa dla naszych uczniów, zwłaszcza że wchodząc do tej szkoły, ja tak naprawdę z tą młodzieżą się bardzo mocno zrosłem. Oni wprowadzili mnie w klimat tej szkoły ponad rok temu i ja nie wyobrażam sobie, że za parę miesięcy opuszczą mury naszej szkoły, bo ta szkoła tak naprawdę dla mnie zawsze będzie się z nimi kojarzyć, więc to są i te radosne, i te mniej radosne chwile. A jeśli chodzi o zaangażowanie w samo tworzenie tej imprezy, to olbrzymi wkład, to naprawdę olbrzymi wkład miał tutaj cały zespół rodziców, którzy trzymali nad tym pieczę, którzy dbali o to, żeby wszystko zostało zapięte na ostatni guzik. No i mamy taką nadzieję, że zostało zapięte na ostatni guzik. W szczególności pragnę tutaj podziękować pani Marioli Kominiarczyk, która już drugi rok z rzędu wspiera mnie jako dyrektora w organizowaniu studniówki i wiem, że mogę naprawdę na niej polegać.
Było bardzo trudno, ciężko i bardzo dużo stresu przede wszystkim, ale jak na razie wszystko zapowiada się pięknie i oby tak dalej do rana.
Byłam u kosmetyczki, fryzjer, bardzo długie wyszukiwanie sukienki, szpilek. No, ale się opłacało.
Ja musiałam trochę wcześniej pomyśleć, ze względu na to, że tańczyłam poloneza, więc musiałam pomyśleć o sukience długiej, czarnej, jak to obowiązkowo tutaj do studniówki i do poloneza. Oczywiście trwały też dość długo, ze względu na kosmetyczkę, fryzjera, no i wyszukanie tej właściwej sukienki, żeby było to pięknie.
Moje przygotowania do studniówki wyglądały tak, że w sumie umówiłam się do fryzjera, do kosmetyczki. Dzisiaj spełniły moje oczekiwania i w ten wyjątkowy dzień jestem w pełni przygotowana do tego specjalnego dnia.
Moje przygotowania do studniówki zaczęły się w sumie bezstresowo. Muszkę trzeba było kupić, koszulę, buty, jak wiadomo, trzeba było rozchodzić, ale już jest wszystko dopracowane. Jak widać, ubrany jestem. Poloneza ładnie sobie przygotowaliśmy, więc myślę, że to będzie udana studniówka.
Doprowadzenie dziecka do studniówki to nie tylko koszt związany z samą studniówką, z sukienką, z biżuterią, z przygotowaniami fryzjer, kosmetyczka, ale także wsparcie dziecka psychiczne. I studniówka to oczywiście początek chyba najwspanialszej drogi w życiu dziecka. Przedsmak studiów, no i początek dorosłego życia.
Dobry wieczór Państwu! Witamy serdecznie na uroczystości zaproszonych gości, którzy swym przybyciem uświetnili dzisiejszy wieczór.
Panie dyrektorze, proszę o powitanie gości.
Dziękuję bardzo, droga młodzieży. Chciałbym na wstępie przywitać wielce szanownych gości, którzy uświetnili dzisiaj swoją osobistością naszą jakże niezwykłą uroczystość. W pierwszej kolejności pragnę przywitać posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Ryszarda Bartosika. Witamy pana starostę i dziękujemy tym samym za przybycie. Bardzo serdecznie witamy również pana wiceburmistrza miasta Turku, pana Jerzego Kurzawę, naszego nauczyciela, w imieniu pana Romualda Antosika. Pan wiceburmistrz jest dzisiaj z nami. Dziękujemy bardzo.
Szanowny Panie Starosto, Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowny Panie Przewodniczący Rady Miejskiej w Turku, Szanowny Panie Przewodniczący Stowarzyszenia Absolwentów, Szanowny Panie Przewodniczący Rady Rodziców, dostojna Rado Pedagogiczna, ale przede wszystkim Wy, drodzy uczniowie, rodzice, Szanowny Panie Dyrektorze, spotykamy się w dniu wyjątkowym dla Was, bo ten wieczór, ta noc zostanie w Waszej pamięci na zawsze. Chciałbym Wam w własnym imieniu, a także Pana Bogdana Rosickiego, przewodniczącego Stowarzyszenia Absolwentów, życzyć pięknego balu, cudownych chwil niezapomnianych. Chciałbym Wam życzyć, abyście dziś jednak nie myśleli o maturze, abyście dobrze się bawili.
Jest mi niezmiernie miło, że mogę uczestniczyć w tej wyjątkowej uroczystości, w tym pięknym wydarzeniu, który ma miejsce na 100 dni przed maturą, przed egzaminem dojrzałości. To, że dzisiaj jesteście, kosztowało wiele wysiłku i ten okres, który minął od przekroczenia murów szkolnych, wtedy kiedy wybraliście tą szkołę, zapewne wykorzystaliście ten czas bardzo dobrze. Chciałbym podziękować całemu gronu pedagogicznemu za przygotowanie młodzieży do tego egzaminu. Jestem pewien, że są świetnie przygotowani i bardzo dobrze zdadzą ten egzamin dojrzałości.
Szanowni koledzy, nauczyciele, droga młodzieży i rodzice, bardzo jestem wdzięczny za zaproszenie na ten dzisiejszy bal. Dzisiaj jest to symboliczne 100 dni do matury, czyli do czasu, kiedy będziecie zdawać ten egzamin dojrzałości, kiedy będziecie podejmować ważne decyzje. Chociaż myślę, że większość z Was te decyzje życiowe już podjęła, wybierając tą szkołę, wybierając sobie już zawód. Ale wiemy, że szczeble są jeszcze wyższe, tak, i możecie jeszcze swoje kompetencje podnosić. Życzę wszystkim powodzenia na tym egzaminie maturalnym.
Ale tak jak już tutaj moi szanowni przedmówcy powiedzieli, dzisiaj jest ten magiczny dzień, dzień zabawy. Tak więc życzę Wam wszystkich szampańskiej zabawy, żebyście długo pamiętali ten właśnie dzień, tą noc, a już może nie przesadzając, panie dyrektorze, że od jutra, ale chociaż już od poniedziałku trzeba zacząć naprawdę myśleć poważnie już o maturze.
Poloneza czas zacząć.
Droga młodzieży, droga młodzieży, pragniemy Wam bardzo mocno podziękować za to, że absolutnie daliście sobie z tym świetnie radę. Jesteśmy pełni podziwu. Gratulacje, jeszcze raz gratulacje.